W piątek dwudziestego szóstego lutego witam Państwa Artur Kisielewicz, zapraszam na magazyn miejski. Oto szczegóły. Konferencja prasowa. Inowrocław z szansą na sto tysięcy. Rodzinne czytanie z dinozaurami w tle. W Urzędzie Miasta odbyła się konferencja prasowa poświęcona wiosennym wydarzeniom kulturalnym.
W czasie spotkania z mediami przedstawiciele miasta poinformowali o gwiazdach tegorocznej majówki. trzydziestego kwietnia w Inowrocławiu wystąpi popularny raper O S T R oraz legenda polskiego reggae i dancehallu zespół Vavamuffin. W czasie konferencji prezydent Inowrocławia wspólnie z naczelnikiem Wydziału Inwestycji Aleksandrą Dolińską-Chopcią poinformowali też o pozyskaniu poważnych środków unijnych na rewitalizację aż dwóch dzielnic miasta.
Udało nam się pozyskać jedenaście milionów złotych z Unii Europejskiej od marszałka województwa kujawsko-pomorskiego na wykonanie prac z zakresu odnowienia, czyli rewitalizacji centrum miasta, a właściwie Starego Miasta oraz osiedla Mątwy. Dwóch dzielnic. W ubiegłej kadencji poddaliśmy odnowieniu centrum miasta z rynkiem, z placem klasztornym, deptakami. Teraz przyszedł czas na Stare Miasto oraz na osiedle Mątwy, które spełniają takie kryteria określone przez marszałka. Zamierzamy wyremontować od podstaw kilka ulic w Mątwach oraz kilka ulic na Starym Mieście. Tak zamieszkany gęsto obszar ulicy Młyńskiej chociażby, czy ulicy Stare Miasto, Plebanka. Myślę, że mieszkańcy tych ulic będą zadowoleni do dwa tysiące dwudziestego roku najpóźniej. Ja mam nadzieję, że i szybciej uda nam się to zrealizować. Wyremontujemy te ulice, będą jak nowe.
Miasto ma szansę zdobycia stu tysięcy złotych. Warunkiem jest pokazanie działań proekologicznych zrealizowanych w kilku ostatnich latach oraz wykazanie, że uczyniło się więcej niż inni uczestnicy zmagań.
Kolejka do nagrody jest spora, o wspomniane sto tysięcy złotych oprócz Inowrocławia walczy kilka innych uzdrowiskowych miast. Niebawem specjalna komisja odwiedzi między innymi nasz park solankowy. Komisja oceniać będzie działania proekologiczne zrealizowane w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego.
Konkurs Eko Hestia Spa to doskonała okazja, aby pokazać, jak wiele działań edukacyjnych i różnych inwestycji proekologicznych jest podejmowanych w miastach uzdrowiskowych. Jest to wspólna inicjatywa grupy Ergo Hestia, Stowarzyszenia Gmin Uzdrowiskowych. Jedynym fundatorem nagrody w konkursie jest Ergo Hestia.
Przypomnijmy, że stowarzyszenie zrzesza obecnie trzydzieści sześć gmin uzdrowiskowych bądź pretendujących do uzyskania statutu uzdrowiska położonych na terenie całego kraju. Przed organizatorami konkursu teraz kilka miesięcy na weryfikację zgłoszeń konkursowych.
Fascynujące stworzenia, które zamieszkiwały Ziemię w minionym świecie, były bohaterami kolejnych zajęć z cyklu Rodzinne Czytanie przy Manhattanie.
Wspomniane zajęcia placówka przy ulicy Wojska Polskiego organizuje co miesiąc. Tym razem dzieci miały okazję posłuchać ciekawej historii o pewnej pani dinozaur, mamie czterech małych dinozaurów. Za pomocą wyobraźni mali uczestnicy zajęć przenieśli się do dinokrainy, w której nie zabrakło różnych konkursów.
Podczas zajęć Czytanie przy Manhattanie zaproponowaliśmy dzieciom takie zabawy jak jajo dinozaura, chodzenie w butach dinozaura oraz dużo więcej zabaw związanych tematycznie z dinozaurami.
Kończymy piątkowy magazyn miejski. Życzę udanego weekendowego wypoczynku. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Przed nami najbardziej roztańczony weekend w mieście. dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego lutego hala widowiskowo-sportowa na dwa dni zamieni się w potężny parkiet taneczny, na którym rywalizować będą tancerze z całej Polski, walcząc o udział w Mistrzostwach Świata i Europy, bowiem rozgrywane w Inowrocławiu otwarte Mistrzostwa Polski Federacji W A D F w tańcu nowoczesnym będą eliminacjami do wyżej wymienionych imprez. Disco dance, inne formy tańca, hip-hop. Tancerze zaprezentują się w kilku stylach tanecznych i różnych konfiguracjach. Początek zmagań o godzinie dziesiątej. Wstęp wolny. czwartego marca o godzinie osiemnastej w Saloniku Literacko-Artystycznym odbędzie się spotkanie z Markiem Dutkiewiczem, autorem piosenek, dziennikarzem, scenarzystą. Marcin Glebiak, witam i zapraszam na kolejną rozmowę dnia. Dzisiaj będziemy mówić o bieganiu. Naszym gościem jest Waldemar Kwiatkowski z M K S u.
Dzień dobry.
Chociaż powiemy sobie nie o tym, co dzieje się w M K S-ie, tylko o zbliżającej się dużej imprezie biegowej Four Colors Grand Prix Inowrocław. No właśnie, wyjaśnijmy, co to takiego.
Jest to świeży pomysł zorganizowania w mieście imprezy biegowej. Pomysł się narodził w zeszłym roku, przeglądając kalendarz biegowy ogólnopolski, zwróciłem uwagę na Grand Prix województwa kujawsko-pomorskiego składającego się z kilkunastu biegów i wpadłem na pomysł, aby zrobić cykl biegów miejskich promujących nasze miasto, ale nie na takiej dużej bazie, jak to jest Grand Prix Kujawsko-Pomorskiego, tylko i wyłącznie zrobić to w, u nas w mieście, zrobić cztery biegi, każdy w in, o innej porze roku, dwa biegi nocne, dwa biegi dzienne i żeby po prostu to były tylko typowo nasze inowrocławskie biegi.
I te biegi będą związane też z kolorami. Właśnie. Kiedy najbliższy bieg i skąd pomysł na te kolory? Z czym to jest związane?
Kolory to jest taki wdzięczny temat. Mamy tych biegów kolorystycznych, gdzie obrzucamy się różnymi rodzajami proszkiem. Ja wpadłem na pomysł kolorów z racji pór roku. Mamy Green Run jako pierwszy bieg, jest to bieg dziewiątego kwietnia, który się o, o, rozpocznie i to jest bieg wiosenny. Następny bieg Blue, Blue Run osiemnastego czerwca. To jest już właściwie czerwiec, lato, w związku z tym kolor jak najbardziej odpowiedni.
Mhm.
Następny, trzeci z biegów będzie to bieg Orange Run, czyli jesień, barwy pomarańczowe związane z tym. I ostatni, troszeczkę taki zrobiliśmy knyf kolorowy, ponieważ jest to Red Run. Jest to bieg dziesiątego grudnia.
Mhm. Czemu czerwone akurat?
Czerwony, bo zbliżające się święta, bieg Mikołajów, w związku z tym ten kolor jak najbardziej wpasowuje się w, w tą porę roku.
Wspomniał Pan, że dwa biegi nocne. Które to nocne?
Biegi nocne to będą biegi, bieg w czerwcu i bieg w październiku, które będą się odbywały, znaczy nocne umownie, nazwijmy to nocne, ponieważ o godzinie osiemnastej start będzie tych biegów.
Mhm.
Natomiast dwa biegi, bieg Green Run i Red Run będą w godzinach dopołudniowych, o godzinie trzynastej będzie start biegów.
To powiedzmy sobie o odcinkach, o trasie. To nie są półmaratony, to nie jest maraton, lżejsza forma zdecydowanie.
Tak, dokładnie. No w Inowrocławiu mamy przepiękny bieg z tradycjami, bieg piastowski z Kruszwicy do Inowrocławia, który jest półmaratonem. Pomysł był taki, żeby skupić na tych, na odcinkach krótszych i stąd jest pomysł dziesięć kilometrów. Dołożyłem do tego jeszcze pięć kilometrów, bo jak wiemy, mamy bardzo dużą modę na bieganie. Zarówno wśród osób młodych, starszych, czy w podeszłym wieku tych najstarszych seniorów, którzy, dla których ten bieg dwadzieścia kilometrów półmaraton jest za dużo.
To jest za dużo.
Natomiast bieg dziesięć kilometrów, a już pięć kilometrów nawet dla amatora, który zaczyna bieg w, przy-, przygodę z bieganiem.
Mhm.
Jest to idealny odcinek do tego, żeby móc po prostu zacząć i zostać w bieganiu.
To będzie można sobie wybrać ten odcinek, tę trasę, albo pięć kilometrów, albo dziesięć?
Dokładnie. Trasa będzie, pierwszego biegu będziemy promowali przy-, przede wszystkim nasze piękne, e, miasto i każda trasa na każdym biegu będzie troszeczkę inna, ale zazębiała będzie się w okolicach naszych pięknych Solanek inowrocławskich.
Mhm.
I pierwszy bieg będzie właśnie biegiem, z-, gdzie początek będzie na stadionie miejskim i meta też również będzie na stadionie miejskim, ale będziemy biegli w stronę Solanek, nowa część Solanek, która, która jest stosunkowo niedawno dodana do użytku, koło Tężni i powrót na stadion. I to będzie pętla pięciokilometrowa. Ci, którzy zaczną bieg na pięć kilometrów, będą po tej pętli kończyli na stadionie, natomiast biegający dziesięć kilometrów mają do pokonania dwie takie pętle.
Ktoś by mógł zapytać, no dobrze, ale gdzie się można zapisać? To przychodzimy przed imprezą, godzinę wcześniej, czy w internecie jakieś zapisy są prowadzone?
Oczywiście podeszliśmy do tego w, w pełni profesjonalny sposób. Nie chcemy, żeby to była impreza zaściankowa, chcemy, weszliśmy w Polskę. Zapisy są na, utworzony został specjalny panel na stronie S T S Timing oraz promo, kampania promocyjna na maratonach polskich, gdzie również można się zapisać. Wszystkie zapisy są drogą elektroniczną, a zapisać na bieg w ostatnim momencie można się w biurze zawodów, ale to w dniu zawodów.
Czy jest jakieś wpisowe?
Tak, wpisowe jest na bieg na, na dziesięć kilometrów jest wpisowe pięćdziesiąt złotych, na pięć kilometrów jest trzydzieści złotych, ale można wykupić tak zwany abonament, gdzie ta opłata w tym momencie jest niższa, jeżeli wykupujemy pakiet na cztery biegi. Skąd takie wpisowe? Postanowiliśmy przede wszystkim zainwestować w biegaczy, czyli wychodzimy z bogatymi pakietami startowymi. W, w pakietach startowych już w tej chwili mogę zdradzić, że będą znajdowały się koszulki techniczne biegowe w biegu na dziesięć kilometrów, również kubki z logo poszczególnego biegu i całego logo całej, całej imprezy i na pięć, i na dziesięć kilometrów. Chcielibyśmy dołączyć i zapromować naszą wodę inowrocławską, inowrocławiankę, dołączyć butelkę wody i mamy sporo gadżetów takich reklamowych, gadżetów od sponsorów, którzy wchodzą w naszą imprezę.
Czyli na bogato, ale to będzie bieg, w którym no, dość ważne będą wyniki, czy, czy po prostu chcecie przebiec dany odcinek?
Forma, forma Grand Prix jest zrobiona w ten sposób, że będą wyniki sumowane. Żeby być sklasyfikowanym w całym cyklu Grand Prix, należy wziąć udział w minimum trzech biegach.
Mhm.
Suma czasów daje nam wynik ogólny i na końcu są również przewidziane nagrody dla zwycięzców całego cyklu w kategorii Open kobiet i mężczyzn, jak również dla zwycięzców w poszczególnych kategoriach wiekowych.
System nagradzania jest podobny jak w większości biegów, czyli nagradzamy kategorię Open kobiet i mężczyzn, ale również nagradzamy poszczególne kategorie wiekowe. Dopuściliśmy do biegu na pięć kilometrów osoby od szesnastego roku życia, natomiast na dziesięć kilometrów jest od osiemnastego roku życia. Kategorie sto dziesięć. Oprócz tego mamy ciekawe nagrody dla najstarszych uczestników, zarówno wśród mężczyzn, jak i wśród kobiet na, na, i w cyklu indywidualnego biegu, i w cyklu Grand Prix. Mogę powiedzieć tyle, że biegi będą traktowane jako pojedyncze biegi, czyli każdy bieg będzie miał swój medal. Każ-, tak, każdy bieg będzie miał swój medal, każdy bieg będzie miał swoje indywidualne nagrody, bez względu na to, czy będzie się brało udział w jednym, czy w, w, czy wszystkich czterech biegach.
Aha, to sporo medali i pucharów się też szykuje.
Ciekawostką taką jest to, że ciekawie, ciekawie będzie wyglądał medal z tej imprezy. Na każdym, na każdy bieg przygotowany jest inny medal. Na każdym z medali jest charakterystyczne miejsce związane z naszym miastem.
Mhm.
Mogę powiedzieć, że są to między innymi Tężnie Inowrocławskie, Ratusz Miejski, hala sportowo-widowiskowa, czy też nasz stadion Inowrocławskich Olimpijczyków. Ale w centrum tych czterech medali, który będzie herb Inowrocławia, który będzie spinał te cztery medale w jeden duży medal. Także warto wziąć udział chociażby na, z racji tego, że te medale będą każdy, każdy inny. Każdy uczestnik otrzymuje również medal, bo o tym może nie wspomniałem, yy, mówiąc o pakietach startowych, ale każdy uczestnik otrzymuje medal.
To szykuje się naprawdę niezła niespodzianka i też pamiątka dla tych, którzy przyjadą do Inowrocławia z jakichś bardziej odległych zakątków Polski.
No muszę powiedzieć, że zainteresowanie już w tej chwili, gdzie tydzień czasu uruchomiliśmy system internetowego zapis, zapisu, jest dość duże.
Mhm.
Dostaję mnóstwo maili, telefonów, czy też wiadomości na portalu facebookowym z zapytaniem, czy jest, gdzie zapisy i tak dalej, i tak dalej.
Czyli jest.
Ruszyła już, powoli rusza, rozpędza się machina kampanii reklamowej. Mogę powiedzieć jeszcze tyle, że impreza jest organizowana przez M K S Inowrocław jako organizatora głównego, natomiast organizatorami, współorganizatorami tego biegu jest miasto Inowrocław z prezydentem miasta Ryszardem Brejzą oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji z panią dyrektorą Wiesławą Pawłowską, która nam pomaga, wspomaga w zorganizowaniu tego biegu, służy radą i, i, i jest otwarta na wszelkiego rodzaju współpracę i propozycje z naszej strony i ta współpraca jest super i myślę, że dzięki temu ta impreza też również będzie super. Wspomnę jeszcze tyle, że to, że w imprezę zaangażował również się poseł na Sejm, pan Krzysztof Brejza, który nas wspomaga przy organizacji tej imprezy.
To rzeczywiście sporo informacji. Zachęcamy do tego, żeby zaglądać do internetu, czy na wasz profil na Facebooku, tam wszystkiego będzie można się dowiedzieć. Wszystkiego też nie uda nam się powiedzieć, ale myślę, że chętnych nie będzie brakować. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu. A przypomnę, moim Państwa gościem był Waldemar Kwiatkowski z M K S-u Inowrocław, organizator imprezy biegowej Four Colors Grand Prix Inowrocław.
Dziękuję również.
Dziękuję.